Yeah. Możecie ugryźć. Nie słyszałam pana. To dobrze. Umiem poruszać się bezszelestnie. Tak jak on. Podoba ci się? Jest piękny, prawda? Dlaczego nazywają pana Leopardem? Bo pan też jest taki okrutny? Leopardy nie są okrutne To przezwisko jak każde inne Leopardy to straszne bestie, które napadają na ludzi i rozszarpują ich Widziałam na filmie Dlaczego pozwala się pan tak nazywać? Co ci powiedział Juan Miguel? Że też słyszał o zniknięciu Marichui I nie wie gdzie jest? Nie, tak samo jak my Ktoś musi wiedzieć gdzie ona jest Ale nie Juan Miguel Ojciec Anselmo na pewno nam powie Jutro pójdę do niego. Jak chcesz. Wiesz, że możesz liczyć na moje wsparcie. Kto wie? Boisz się, że cię zjedzą? Nie. Ale w nocy nie mogłam jakoś uderzyć w Kimono. Ktoś robił taki rejwach, że mózg się lasował. A może to pan nie pozwalał mi zasnąć? Ale z ciebie gadła. Zawsze tyle mówię. Dlaczego nie odpowiada Pan na moje pytanie? Zadajesz ich zbyt wiele. Nie lubię ciekawskich. Przepraszam. Co robisz w salonie? Mówiłem Mikaeli, że pozwolę Wam tu mieszkać, jeśli nie będziecie mi przeszkadzać. Przepraszam. Za dużo gadasz. Lubię ciszę. Naucz się milczeć w mojej obecności. I nie wchodź mi w drogę. Nie chcę być niemiły, ale cenię sobie samotność. A teraz odejdź. Dobra. Na razie. Dzięki ci, Matko Boska, za twoją dobroć. Co się stało? Zobaczyłaś diabła? Tak jakby. Gdzie? W ogrodzie? Nie. Diabeł był w salonie. Spotkałam właściciela Hacjendy, niejakiego leoparda. Pani Mikaela powiedziała mi w kuchni, że pan zgodził się na nasz pobyt, ale nie chce, żebyśmy mu przeszkadzały. Wiem, właśnie mi to powiedział. Wściekł się? Nie za bardzo, ale przygadał mi. Powiedział, że jest tam gadułą. Uwierzysz w to? Też coś.

daj mu spokój. Widzisz jaki z niego ponurak. Do tego stopnia, że aż budzi lęk. Corrocsida miedo? No. Si. nie mogę doczekać się wieści o Malicji. Necesito saber de Malchuy. Daj mi te spodu To jest dobre? To nie owoce, które dojrzewają. Nie obijaj się, kandelarią. Pamiętaj, że jestem astmatyczką, reumatyczką i sympatyczną romantyczką. Same wykręty. Panienka chce go dosiąść? Co za głos? Mówisz do mnie? Tak. Pewnie chciałbyś, żebym zrobiła z siebie pośmiewisko. Powiedz tylko, a nauczę cię jeździć. Pasuje bez sprawdzania. To znaczy, nie dziękuję. Kosme, nie trać czasu. Pamiętaj, że masz jechać do stolicy. Zdążę. Czy kiedykolwiek cię zawiodłem? Nie. Ale po co masz marnować urlop? Na razie. Z Bogiem. Chwileczkę. Nie zostałam Mariczu i w domu. Wyjechała z kandelarią bez pożegnania. Zniknęła. Nikt nie wie, gdzie jest. Oprócz ojca. Ojcze, nie oszukuj mnie. Ty wiesz, gdzie jest moja córka. Jeździ do Meksyku? Na dwa dni, co dwa tygodnie. Ma tam rodzinę, dzieci, wnuki, żonę. Co cię tak przeraziło? Jeszcze wyjdzie na jaw, że tu jesteśmy. Przecież on nie zna Twoich bliskich. Diabeł nie śpi. Życie jest pełne niespodzianek. Ja też umiem ładnie się wysławiać. Kosme może się wygadać. A wieści prędko się rozchodzą. Ktoś komuś to powtórzy, i kiedy najmniej będziemy się tego spodziewały, wszystko wyjdzie na jaw. Co możemy zrobić? Nie wiem. Jak myślisz? Najlepiej, żeby nikt nie wiedział, jak się nazywamy. Zmieńmy imiona. Wiem, że masz wiele wspólnego ze zniknięciem Mariciu Pomogłeś jej wyjechać. Prawda? Odpowiedz. Błagam. Wiesz, gdzie ona jest? Tak. Wiem. Gdzie? Dokąd ją zawiozłeś? Przykro mi, ale nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Nie powiesz mi, gdzie jest moja córka? Nie, ojcze. Musisz to zrobić. Nie mogę. To tajemnica. Jestem jej matką. Przykro mi. Ona naprawdę? Powiedziałeś jej? Powiedziałem, że odnalazłem jej rodziców. I co ona na to? Maria de Jesus nie chce wiedzieć, kim są. Widziałaś? Chcesz spróbować? To proszę. Nie pryskaj na mnie mlekiem. Pomóż mi wstać i weź się za dojenie.